Otwarto nowy stadion lekkoatletyczny w Grodkowie. Biegi, skoki w dal czy pchnięcie kulą staną się teraz popularniejsze.
To jest przede wszystkim zrobione dla tych, którzy kochają aktywność, chcą być aktywni. No i też poprzez te obiekty chcemy zachęcać wszystkich do aktywności, bo myślę, że jakby też nasza mentalność się zmienia, tego w tej chwili potrzebujemy.
Prawie 60 obiektów udało się nam zrealizować za niespełna 12 milionów złotych. I to jest jak gdyby sukces również tego, że nasi samorządowcy są bardzo kreatywni i bardzo oczekiwali takich prostych pieniędzy.
Symbolicznemu otwarciu towarzyszyły pierwsze zawody lekkoatletyczne. Uczestniczyli w nim uczniowie ze szkół w Kolnicy, Lipowej, Gnojnej, Jędrzejowie, Kopicach i dwóch szkół w Grodkowie.
Na początku był skok w dal, potem pchnięcie kulą, biegi na 60 metrów i teraz czekamy w kolejce na biegi na 400 metrów.
Dzieci są bardzo zadowolone, jest konkurencja, zdrowa rywalizacja.
Gotów? Start!
Super jest, super, bardzo dobry pomysł.
Bardzo fajnie.
Wcześniej przestrzeń przy stadionie miejskim w Grodkowie była niezagospodarowana.
Kompleks lekkoatletyczny składa się z bieżni 200-metrowej, ze skoków w dal, rzut kulą i oczywiście jest boisko treningowe do piłki nożnej. I w dalszej części mamy stadion miejski, oczywiście basen letni, także jest to cały ten kompleks tutaj na terenie Ośrodka Kultury i Rekreacji.
Nowe boiska dają wiele możliwości, takich, których uczniowie nie doświadczą w murach szkolnych.
Sport jest bardzo ważny w życiu młodych ludzi, w życiu każdego człowieka i uważam, że nie tylko rozwija tężyznę fizyczną, ale też przede wszystkim kształci samodyscyplinę, motywację.
Ja się bardzo cieszę, że taki obiekt tutaj powstał, że można będzie z tego korzystać, bo to, że inwestujemy w siebie, inwestujemy we własną sprawność fizyczną, to jest bezcenne.
Miejsce otwarte jest dla wszystkich, dorosłych i dzieci. Zapraszamy do korzystania z tego wyjątkowego miejsca.